Hej wszystkim, z tej strony McRobon Stewka, witam was w y, którymś tam odcinku A S M R, R, R. Y, zrobiłem A S M R, bo ktoś na live'ie, nie na live'ie, albo chyba na live'ie ostatnim z Fortnite albo z Resident Evil zapytał się, kiedy następny A S M R, no i stwierdziłem, jest okazja, bo ktoś zapytał, to zrobię i dzisiaj będę jeść lody Iza. Nie wiem, czy to jest Iza, czy Cisia, nie wiem, jaka to jest nazwa, ale ważne, to są lody i to są lody z Biedronki, bo ja lubię te takie staromodne lody właśnie, wiecie, no te cztery smaki, bo jestem staromodny i z reguły kupuję ten odpowiednik w Carrefourze, bo mam bliżej Carrefour, ale jest gorszy, bo smakuje samą wodą, a tutaj widzę, jest szansa, że będzie lepszy, bo jest z firmy Koral. Zawsze jest pora na lody Koral, jak to mówią pradawni starcy i mędrcy. Słuchajcie, będzie trochę teraz, teraz strzelać. Uuu, nie wiedziałem, czy jest dżemik w środku. Jas. Stwierdziłem też, że dodam y, y, echo, bo mam wrażenie, że jest mniejszy cringe, jak jest z echem. No to słuchajcie, kochani, smacznego i też będę sobie gadał na tematy różne organizacyjne. Jak wiecie lub nie, no i zajebiste. Ja nie przepadam w prawdziwym życiu, jak ktoś mlaszcze i sam nie mlaszczę. Aczkolwiek jeśli to jest A S M R, to sprawa wygląda inaczej. Bo jednym z triggerów, które lubię w A S M R, jest właśnie jedzenie, w tym mlaskaniu. Co jest dziwne, bo naprawdę w prawdziwym życiu nienawidzę, jak ktoś mlaszcze. Ale jak oglądam filmiki takie jak ten, wykonane przez kogoś innego, no to lubię. Powiem wam, ostatnio jakoś, no już od razu chciałem zrobić lepszy, dłuższy wstęp, ale zacznę od razu, od, od razu od traumy i depresji. Ostatnio jakoś nie wiem, nie, nie, nie chcę mi się nagrywać, nie? Nie mam energii w ogóle do życia. Może przez pogodę, może przez to, że pogoda się zmienia. Ja bardzo tęsknię za słońcem, no już mnie, no teraz się słońce pojawia i jest lepiej, ale ja nadal nie mam energii. Ostatnio byłem też chory przez dwa tygodnie, może dlatego. No po prostu nawet nie chcę mi się przebierać w ten strój i nagrywać. Ale muszę, w sensie wiem, że muszę. No w sensie nie robię tego, bo wymyślam zawsze jakiś workaround w stylu. Dodawałem stare filmiki, albo dzisiaj nagrałem coś bez stroju. A mam też Mam też kilka nagrań, które nie są zmontowane, które trzeba zmontować, także kupię sobie kilka dni. No nie wiem, ja jako artysta mam tak czasami co jakiś czas, że nie chce mi się nagrywać, no i właśnie to jest jeden z tych czasów, myślę, że to jest normalne. Z racji, że ja nagrywam Stewkę już w tym roku będzie cztery lata, ja pierdolę. No to ile można, nie? To samo nagrywać. No muszę przyznać, że te są dużo lepsze. Przede wszystkim mają smak. A ja zaczynam od najgorszego, od białego. Najlepszy będzie truskawkowy. Cytryna jest pośrodku, dlatego najlepszy na koniec. Ale one skubane mają dużo piany, takiej dziwnej piany. Jak bitej śmietany. O. Także muszę bardzo się starać, żeby próbować mlaskać, ale mam wrażenie, że i tak za cicho mlaszczę. Zaraz mi się lodówka rozmrozi, bo muszę na A S M R wyłączyć lodówkę, bo jest za głośno. No. Nie chcę nagrywać jak jem siebie twarzy, mimo że pewnie bym miał więcej wyświetleń przez to, ale na obecnym etapie nie jestem jeszcze na to gotowy. Ja byłbym w stanie to robić, tym wiedział, że mam już dużo wyświetleń. Ale dla dwustu wyświetleń nie będę ryzykował jeszcze takiego upokorzenia. Tak było więcej, nie ma sprawy. Może nie mam energii, bo jem za mało cukru. Staram się ograniczać cukier, nie wiem. Może jestem stary po prostu. I się oszukuję, że powinienem mieć więcej energii. Powiem wam, tyle mam na przykład pomysłów fajnych, które myślę, że są fajne do nagrania, ale nie chcę mi się nagrywać jakieś seriale, w sensie jeden serial fabularny, jakieś, nie wiem, recenzje, srencje, takie bzdety, ale no nie wiem, po prostu, może po prostu praca też mi zabiera za dużo energii, bo ja niestety jestem taki, że mimo że praca moja prawdziwa jakby nie jest jakimś moim pasją, bardziej nagrywanie, no to jednak jak już jestem w pracy, to jestem w pracy, nie jestem taki, że o dobra, mam w dupie. Może tylko ja mam energię na inne rzeczy.
Może za dużo piwa piję w weekendy i dlatego nie mam później energii cały tydzień, nie wiem. Z ciekawostek, jeśli mnie nie obserwujecie na Insta, możecie nie wiedzieć, no to planuję wrócić do wąsów, także w obecnym momencie jestem w stanie, w trakcie zapuszczania wąsów. Używam, już będzie czwarty miesiąc, takiego balsamu na porost włosów na brodę. On jest oficjalnie na do głowy, ale ja używam na brodę. I widzę różnicy w jakości włosów, jakie mam na twarzy. Niestety dziury, czyli miejsca, gdzie mam tylko skórę, na czym najbardziej mi zależało, nie zapełniły się jeszcze, ale ponoć jest to możliwe. W sensie u każdego inaczej. A już ja czekam do pół roku, ale pewnie i tak będę stosować przez rok minimum. Skutki uboczne są takie, że rosną mi włosy na twarzy w miejscach, gdzie nie powinny, ale ponoć te włosy znikną, jak się przestanie używać tego specyfiku. Miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję. Jaram się, bo teraz będzie lato. Chlanie w plenerze, opalanie. Nie mogę się doczekać, bo to jest mój ulubiony okres życia ogólnie i nie tylko roku. Moim zdaniem u nas w kraju powinno być dłużej ciepło. Mm, zajebisty dżemik. Girl. Mm, pycha. Mm, zajebisty. O! Nagram. Wrzucę jedną wersję z echem, a drugą bez. Może.
Nie wiem, czy jest wśród was ktoś, kto zaśnie. Ej, od razu mam więcej energii, może jednak muszę więcej cukru jeść. Bez kitu, że się czuję taki pobudzony, ty. What the hell? Zaraz będę miał manic episode. Dobra. <clears throat> Dzięki za oglądanie, jeśli oglądaliście. Ty, mam zajebisty pomysł, że będę robić A S M R i przy okazji oceniać jedzenie, recenzję, co zawsze też chciałem robić. I słuchajcie, lody Iza polecam, są Stewka approved, czyli Stewka poleca. Są lepsze niż te z Carrefoura. Te są z Biedronki. I moja ocena ich to jest osiem na dziesięć. Zajebiste, nie wiem, czy nie pamiętam czytania, bo wrzuciłem paragon, ale bardzo, bardzo są fajne. Jeśli jesteście starzy, tak jak ja, to wam zasmakują. Jeśli oglądaliście, dziękuję za oglądanie, zapraszam do dawania łapek w górę, bo to pomaga i życzę wam miłego dnia i ogólnie życia. Pozdrawiam i dziękuję.